Zagrajmy w Mass Effect. Sztywno! Ho, ho, ho. Co jest jakiś taki dziwny ten lag na kontrolach mam postaci? Hm. Nie wiem. Wow, co się dzieje? E, koleś żyje własnym życiem, coś jest nie tak. Pff. Dobra. Tam gdzieś są wrogowie. Ah! Najemnik. Wojownik. O nie, kroganina mają. Co on wyjął? Chciałem strzelbę. Oj, to się może skończyć bardzo źle, jak ci kroganie zaraz nie zginą.
Enemy is everywhere!
Okej. A co by się stało, jakbym teraz wyszedł? Oni się chyba nie odnowią, nie? Kurde! Jak to się stało? Ech.
Take cover!
A, zginął, zginął, zginął. Jak się on robi biały, to znaczy, że co, ma jakiś ten? Osłony, czy co? Tarczę jakąś? Nie wiem za bardzo. Głupi Garrus.
Shields down. Go, go, go!
Okej. No długo sobie nie pożył.
Czemu żyje? To jest niesprawiedliwe. Okej. Nie mam pojęcia, jak to się skończy, prawda? Bo oni mogą się odnowić teraz. Mam, mam nadzieję, że ta gra nie jest aż taka głupia. Aczkolwiek z drugiej strony takie wyjście z budynku to jest niezły exploit, nie? Coś Garrus się nie odnawia. Aha, bo ja mam chyba tego, autodoktora w zbroi. Dobra, spróbuj, spróbujmy jeszcze raz. Drzwi są zamknięte, ale pulasy się nie odnowiły. Oberwał. Kurde, uciekł mi.
You must die!
Snajper. Całe szczęście nie jest y, zbyt żywotny. No. Snajper jest silny, jeżeli chodzi o atak, ale jest słaby, jeżeli chodzi o obronę, nie? Patrzcie, wstaje. No, kroganie zawsze żyją dwa razy. Świetnie. No teraz jak sobie włączyłem dopał, to on postanowił umknąć z pola bitwy, tak? A rzuć nim. Chodźmy najpierw na górę. Nie jestem pewien, czy tam z tyłu nie będzie czegoś ciekawego. O, właśnie. A po to jak się dostać? Ale bez sensu.
Nie wiem, jest tam przedmiot, do którego teoretycznie nie można się dostać, bo nie ma jak, nie? Hm. A przecież telekinezy żadnej w tej grze nie ma. Żeby można było sobie to na odległość wziąć. Kapitan Willem. Zidentyfikowano anomalię. Odkryłeś ciało kapitana Willema, dowódcę M S V Majesty. Majesty! Bez T. Hm. W swojej martwej dłoni ściska mały datapad. No to jest błąd. Majesty bez T. Niestety. O, apteczki. O, to było głupie. To było sztywne. To jeszcze zejdziemy tam na dół, prawda? O, tam jest szafa. Szafa grojąca. Sztywna szafa. Okej. Fajnie wybucha. Bum. Silnik Unreala trójki. Okej, można wracać do Normandię chyba, nie? Bo tutaj na tej planecie już wszystko ograbiłem, co się dało. Tak mi się wydaje przynajmniej. No. A co to jest? Aha, to była ta wieżyczka. Dobra, no to wracamy na Normandię, nie? Dowódca nic nie mówi. Znaczy ten admirał, który jak on miał, to się zapomniałem. Okej, yy, dobra, do następnego filmu, nie?